O Boże, proszę dzisiaj zakończenie roku! Nie no, co ja robię, co ja to robię? Dobra, dobra, najpierw sobie czeszę włosy. Czeszę. Mama mi mówiła, że jeżeli będę miała dobrą ocenę, to pojedziemy na wakacje. Dobra, już coś tam uczesałam. Czas na outfit jakiś. O Boże, ja nie mam żadnych ciuchów e, po przeprowadzce. Nie wiem. Może tutaj nie. O, pewnie w pokoju gościnnym są. Bo tam kładliśmy mega dużo rzeczy. Mm. No kurczę, no serio. No nic nie ma i się tak śpieszę. Nie wiem, nie chcę iść do mamy, no ale chyba muszę. Ma... Mamo. Łazienka, sprawdź porządnie. Dzięki. Dobra, mówiłam łazienka, sprawdź porządnie. I zobaczcie, akurat w kącie. Zabieram. I postawię sobie tu. No dobra, chyba jestem gotowa. Tylko mamę trzeba obudzić. Mama, pójdziesz ze mną? Sama idź. No dobra. A w sumie? Nie. No proszę, idź ze mną. Dobra, już wstaję. Jest. To ja czekam na dole. Dobra, czekaj, czekaj. Tylko chcę coś zjedz. Dobra, dobra. Mm. Tylko szybko. Tak, tak. Kurczę, ale jestem tak ładnie ubrana, nie mogę nic zjeść, co mnie pobrudziło. Gofry? Gofry, tylko to są jakieś okruszki.
Już jestem. Dobra, dobra, wychodzimy, wychodzimy. Co, już tak ciemno? Ale, ale kiedy? Chwila, chwila, chwila. A, bo dziś są inne pogody, ale dalej rozpocząć. Szybko, szybko, szybko. Bo jeszcze do kościoła musimy zdążyć. Ja idę rowerem. Ty też, mama, bierz swój. I lecimy. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Otóż, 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 otóż. Tu szkoła jest. Jest, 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 jest. Jeszcze jest miejsce. O, chyba jesteśmy pierwsze. Mają na... Tak, jesteśmy pierwsze. Patrz, mamo, jesteś przygotowana. A ma pojęcie, jak ten plan będzie wyglądać. No więc tak. Na początku tutaj pani dyrektor stanie i powie kilka słów, życzeń, coś takiego. Później będziemy my. Już będzie nasz występ, będziemy potrzebować bardzo dużo miejsca. Ale to już będzie w teatrze. I potem będzie tam, będą tak przychodzić naszym sztandarem. Tak robić kółeczko, dobra? Dobra, dobra. A w sumie nie chce mi się iść na to zakończenie, ale potem wakacje. Mama zajmie sobie tutaj pierwszy rządek tutaj, a ja idę pomówić o czymś. Mam nadzieję, że już ona jest. Dzień dobry. Ale się tutaj pozmieniało. Dzień dobry, Ninusiu. Chwila. To było w mojej głowie. Chwilę, to dzwonię, dzwonię. Halo, dzień dobry. Dzień dobry, Ninko. Kiedy pani będzie? Już za chwilę. A ty jak tam szykujesz się? Ja już jestem w szkole. No coś podobnego. No to idź do pani dyrektor. Powiedz, że już jesteś, dobrze? A tam pani wam pokaże, jak i co w tym teatrze. Ćwiczyliście. Ćwiczyliśmy to bardzo długo, pamiętacie? No, tak. O, papa. Mm, dobra, mam iść do pani dyrektor. A O, jakaś kartki. Ale jest to... Chwilę. Jest napisane, że pani nie ma na razie, bo coś ogarnia tam różne sprawy, więc ja mogę sobie wziąć tą kartkę. No dobra. Ona jest u naszej... W naszej klasie po prostu. No. O, mam ją. Super. Muszę ją przekazać mamie. Bo nie pokazałam wam, ale tak. Nie, przecież to jest scenariusz. Scenariusz to jest. I ja to wszystko ogarniam. Ej, Megan. Przecież jest jasne, jest wszystko. Yy, po, dobra, po drugie, trzeba tutaj opanować wszystkie. Dobra. To jest miasto, Gdycja, Dom Western i norma. To może nie my on empty stage. Opa. Ci od wszystkiego, że wiecie, takie same. No, bez żadnych dodatków. E, czy coś takiego. No dobrze. A scenariusz sobie przeczytam. E, a więc tak. dwadzieścia minut później. Okej, już wszystko mam przeczytane. No i dobra, tak. Najpierw przedstawimy, jaka to sztuka. No dobra. A potem... O, ktoś dzwoni. No dzień dobry. Co sklep spożywczy został... Sklep spożywczy został obrabowany? No jak? Dobra. E, potem zaczynamy. E, to... O, właśnie tak. Och, świetnie. I potem jest się tak, że wszyscy nagle wchodzą tu. No bo tutaj byśmy spały. Więc malo. Nie ma tematu. No to co? Co jeszcze? No i potem tutaj ustawimy ławki, jakąś tablicę.
No i to będzie dom. No i wszystko wyjaśnione. Tutaj stage trzeba przygotować. Mhm. A to. I będzie tutaj kurtyna. Możecie się zasunąć. Okej. No i okej. O, o Boże, która już godzina? Dziewiąta? Serio? Dwadzieścia chwil? Już jest zbiórka. Czasami. Jest dwadzieścia cztery, uff. Za minutę jest zbiórka, no. Gdzie jest ta zbiórka, kurczę? Hmm. Ja przeczytam sobie. Mhm. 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 A, jest tu. Tutaj tylko tą kurtynę. A, żeby nikt nas nie widział i naszego planu. I wiecie co? Mamy tutaj jedno przejście. Ukryte z kartonami i lubimy się tutaj spotykać. Patrzcie, patrzcie. Jaki dzisiaj ładny dzień. No i dobra, no i dobra. Tak, gdzie oni są? I tutaj już za chwilę. Ale chwila, pani mówiła. Możemy się spotykać. Na ten, kto pierwszy wybiera, gdzie się spotykamy. A co tam jest groby? A tam opuszczony szpital. Mhm. Tylko nie chcemy strasznie. O, za chwilę znowu zacznie się, skończy się to zaćmienie słońca. No bo tak było zaćmienie, nie mówiłam wam. No i hopla. Tylko nie pisze. Policja.
Dzień, dzień dobry wszyscy. Mam nadzieję, że wakacje spędzicie bezpiecznie. Jak wiecie, pani dyrektor się rozchorowała. Jeszcze dzisiaj jest chora biedulka, więc zadzwoniła po mnie, żeby mi to ja wam złożył życzenia i wypowiedział jej przemowę. A więc tak, cytuję. Kochane dzieci, życzę wam miłych wakacji, oczywiście, że bezpiecznych. Żebyście przypadkowo sobie coś nie zrobili i nie skakali na główkę. Hu, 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 hu. Dobra, już wszystko obejrzałam. O, patrz, teraz nasza idzie. Kochani rodzice, mam nadzieję, że razem ze mną powiecie wesołych wakacji i miłych, i bezpiecznych, i tych nawet za bezpiecznych. Ale wszystkie są dobre, czy w górach, czy w, czy w morzu, czy u dziadków, czy w domu. Bo najważniejsze jest to, że mamy swój dom. Dziękuję, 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 dziękuję bardzo. Udało mi się. Kochani, pierwszy raz mi się tak udało, że nie zjadła mnie trema. Teraz zadanie tylko tak się wymknąć. Mam pomysł, żeby tak bokiem się tak wymknąć, wyjść tym wejściem i wrócić tam znowu do szkoły. Właśnie inne klasy teraz recytują, więc my mamy okazję się teraz przemknąć. Dobra, idziemy, idziemy. Wszystkie oczy tam. I udało się, udało się nam! Widzicie tą figurę? Ona była z okazji założenia naszej szkoły. Teraz oni idą ze sztandarem. To my teraz musimy wejść na nowo. I to jeszcze bardzo szybko. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Okej, jesteśmy już na nowo w szkole.
Okej. Jesteśmy za kurtyną. No i okej, i okej. No i okej. Dobra, okej, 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 teraz rodzice przychodzą. Dobra, odsłoniemy kurtynę. Dzień dobry. Zapraszamy Was na pokaz specjalny na zakończenie roku szkolnego. W normalnym domu, w pewnym domu było sobie cór, córka, ojciec, żona i syn. Mieli bardzo dobre życie, ale pewnego dnia coś się zmieniło. Jest, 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 jest wreszcie. Oni teraz to mówią, a ja teraz muszę się zrobić swój glow up na nauczycielkę. Dobra, za chwilę powinna być. Oni już są. No to teraz robimy empty stage i chwilę muszę tam poczekać. Dobra, jak widzicie, wszystkie rekwizyty te już mamy gotowe. Są tam. O, już dostałam info, że wchodzę. Dzień dobry, klaso, przepraszam za spóźnienie, ale były korki, korki, były tak, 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 korki. Yy, zapiszcie sobie temat lekcji. Yy, ostatni dzwonek. No dobrze, czy ktoś mi powie, co jest? Proszę pania. Tak, słucham. Ale dzisiaj jest ostatni dzwonek. A, to tak szybko, no dobrze. Spakujcie się, idźcie do domu i ubierzcie się na galowo. Widzimy się za pół godzinki. Dobrze? No, no. Kochani, drodzy rodzice. To, ten występ miałam pokazać, że nieważne jest, jest czy to, czy tamto, to i tak nauczyciel będzie dla was miły i że właśnie te scenki pokazują, że niektóre zakończenia mogą zmienić nawet życie. Dobrze, to już pójdę. Jak dobrze mi, ej, ej, bardzo dobrze mi poszło. Nawet, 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 nawet bym powiedział. No dobra, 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 spójrzmy jak tam to. Okej, i teraz tą. Ja gram tą dziewczynkę, Boże, Boże, Boże. Home.
Nie no, no co ja sobie no. Dom. Dom, to jest. Ja chcę dom. Wybierz. No mów. No naciskam dom. O, jest, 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 jest. I teraz muszę się wystylizować. To będzie trudne, ale łatwe. Ze mnie mam peruki, no i dobra. Wchodzimy do domu. Okej, mikrofon jest. Jest. Muszę mówić cicho, żeby mnie to nie usłyszeli. Dobra. Trzy, cztery. O, wreszcie spokój. Idę sobie usiąść na kanapę. Mm, mama, a pojedziemy na wakacje jeszcze? Co? Tak, pojedziemy. Ja idę się pakować do mojego pokoju. Połowę za sobą. Tylko oni tam zagrają i pójdą potem do nich, do swojego pokoju. No i sprawdzę, jak tam im idzie. Ciekawe, czy ktoś mnie zauważy. Nikt mnie nie zauważy. Okej, a teraz muszę się uszykować tak, jak, tak jak byłam wcześniej. Dobra, tak mam już takie ostatnie, ostatnie. Empty stage. No dalej jestem dom.